Przyjrzyj się uważnie temu mężczyźnie. Wymienił zupełnie nowego iPhone'a dwadzieścia, którego podarowała mu żona, na kilka orzechów włoskich z domów wieśniaków. Większość ludzi uznałaby tę wymianę za kompletnie niedorzeczną. Ale ten mężczyzna miał inne plany. Chciał wykorzystać te orzechy, aby stworzyć wyjątkowe rękodzieło jako prezent urodzinowy dla swojego teścia. Kiedy jego żona się o tym dowiedziała, wściekle go skarciła, mówiąc, że jest skąpy i nie potrafi dać nawet porządnego prezentu. Była tak zła, że spakowała swoje rzeczy i wróciła do domu rodziców. Jednak mężczyzna nic sobie z tego nie zrobił i skupił się na pracy nad orzechami. Ku zaskoczeniu wszystkich, gdy gotowe dzieło zostało przedstawione teściowi, żona oniemiała, a teść nie mógł przestać go podziwiać, chwaląc mężczyznę za jego niezwykły talent i mówiąc, że jego córka znalazła sobie naprawdę dobrego zięcia. Wszyscy obecni zaczęli bić brawo. Co więcej, ktoś na miejscu zaoferował trzydzieści tysięcy dolarów, prosząc mężczyznę o wykonanie identycznego dzieła. W ten sposób mężczyzna wzbogacił się, a jego żona spojrzała na niego z nowym szacunkiem. A teraz zobaczmy, jak ten mężczyzna stworzył to rękodzieło. Czy ktoś potrafi zgadnąć, jakie dzieło przygotowywał? Jeśli wiecie, podzielcie się w komentarzach. Przyjrzyj się uważnie temu mężczyźnie. Wymienił zupełnie. Gdy widzicie ten etap, oznacza to, że to wyjątkowe rękodzieło zostało ukończone. Chociaż film trwa tylko kilka minut, w rzeczywistości mężczyzna poświęcił siedem tysięcy siedemset czterdzieści sześć godzin, aby ukończyć to zadanie. Dlatego wszyscy powinni docenić jego kunszt. Wasze wsparcie jest motywacją naszej twórczości. Bardzo dziękujemy. Czy potraficie ocenić to rękodzieło? Jeśli maksymalna ocena to sto punktów, ile byście mu dali? Zapraszamy do sekcji komentarzy. Do zobaczenia następnym razem.